Dzisiaj sobie będziemy gwałcić Tyron, a nie, on jest zgwałcony, no tak.
Ale śmieszne. Dobra.
Haha, kurwa, nie miałem co powiedzieć, ani się.
Good enough. Dobra. Ja rozwiązałem problem lagów.
Boże, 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 nie zbankrutuj mi tu teraz, Boże, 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 Boże.
Już trochę.
Dawaj hajs! Czekaj, już wszystko zminimalizuję.
Isn't it Kalai?
Och! It's fine.
Boże, ten się rozrósł.
Oh, yes. That's
I. Rebel Uprising.
so much. So much.
So much cancer.
So much. You are cancer of you.
O wiele szybciej ten czas leci.
No. I am big.
And strong.
Not strong. I am just big.
A dostałem claima na Neversów.
I'm just big. Not strong. Just big.
But still big. Burgundię bym zaatakował, a więc, że samemu mi się nie uda.
Masz z sobą. Z sobą przecież.
No ta, Savoy 11K, ale mi pomoże.
No.
O, z tej strony mi się zbuntowali. Why? Dlaczego z tej strony?
No bo tam byli.
Dupa.
Tam mieli stolicę chyba.
No i co z tego?
No.
A mogli nie mieć.
Taka kolej rzeczy.
Ale czemu moje wojsko się samo wbiło?
Kolej rzeczy. Nie wiem.
Taksation. Kościółek.
Ja jeszcze tego nie mam, nie doszłem do tej technologii.
Jak to? Co ty masz za te 3, 4, 4, okej, dobra.
Jestem zacofany, typie. No ja wszystko wydawałem na początku gry, byle żeby staksować jak najbardziej z produktu, żeby uskutecznić produkcję w moim kraju.
A, 4.
O.
Okej.
You know what I mean.
Czemu tyle nie za... Czemu tak mało zarabiam? What the fuck?
Ja tylko zarabiam +1.
Armii ma... No, zarabiam.
What the fuck, Mati? Ej, ej.
Czemu lagging behind?
Nie wiem. I don't know. No pewnie sąsiad znowu ściąga te pornosy.
Nie popieram.
Ja też nie.
I nie szanuję.
Kurde. No bo przyciąża mi sieć.
Trzyma to.
<laughs>
<laughs> Ja jestem twoim sąsiadem.
No właśnie o to chodzi.
Pal gumę.
Panu Kazikowi bym tego nie zrobił. Daje mi kiełbasę, więc nie. <laughs> To jedyny powód.
Never. Podbiłbym ich.
Czemu te irlandzkie szmaty mają sojusz z Anglią?
Nie wiem. Nie wiem.
Dobrze, że to podbiłem ten Tyron, zanim kurde zrobi sobie jakiś chory sojusz.
Castilla mi nawet pomogła, lol. <laughs> Gdyby nie to, że mają War Exhaustion. Z kim żeście się bili? Castilla. Portugal, Maroko, Tuniz. A, bo podbili Granadę.
Burgundy. Daci.
Więcej goździugów.
Daddy, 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 daddy.
Daddy, please.
Wiesz, że mam większą flotę niż ty?
Pierdziel się?
Tak sobie to powiedziałem, bo nie wiedziałem, co powiedzieć. Nie rozumiem coś.
A będziesz chciał się przekonać, kto później będzie miał większą flotę?
No to ty na pewno będziesz miał pewnie.
Właśnie.
Ja to po prostu wiem.
Ja z nimi Alliance'a. O, Aragon jest junior partnerem Castillo.
Cancer!
O, YouTube. Podbiń tą Burgundię, no ale się boję. Nie jestem tu strong. Proszę, miałbym dwie dwudziestki.
Poczekamy. Poczekamy. Chcę mieć
Jestem od Castilli. Dankeschön.
idealnie 100. Dawaj, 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 dawaj.
A teraz by mi Castilla pomogła. Pomogła mi, atakuje.
Uff, bo nie chciałem brać loansów.
Stop, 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 stop. Declare war? Mam, take reco. Dobrze. Armię. I podbijam. Castilla mi pomoże i Savoy.
Chcesz mi dać pieniążki?
Mam 50. Mogę ci dać 50.
Daj 20.
Mogę ci dać 25.
O! I to jest się nazywa kolega.
Dobra.
Kiedy wy się buntujecie?
Declare war. Pomóżcie mi.
80% już macie. Pojebańcu.
O nie, bo tu to gówno będzie. Powiem, że Brytanii dołączy. No właśnie. Ta armia ich przejmuje tu. Ta armia będzie gdzieś tu blisko.
No.
Finally. <laughs> Nie pytaj się, proszę. Proszę.
No.
Nie pytaj, co to było. Ja...
3.
Co? 3.
4.
Ciągle to nagrywam, pojebańcu.
Ale ja po prostu mówię 3, 4.
<laughs> Zamknij pysk.
Parguma.
Ha, sam palgum. Ja zarobiłem na armii.
To lata. Wow. Achievement.
Ej! Sypie, to jest dla mnie achievement. Wiesz. Zarabiać na armii.
Mhm. Castilla i Aragon i w ogóle wszyscy mi pomagają.
Bund. Idziemy go zgwałcić.
Nie polecam.
Kurde, jakie straty.
<gasps> Nach!
Jakie straty? Jezus! Co to jest? Aha.
Naprawdę nie mogę im inaczej pomóc.
Boże.
Losy, nie.
Nie, będzie. Będzie Loans. Będzie. Ja to wiem.
Udało się.
Będzie.
Jakim kosztem? Czy oni mi zniszczyli całą jedną armię? Już myślałem.
Nie no, super. Po prostu wbijanie, kurde, mi do pokoju, no i Loan, oczywiście. Wbijanie do pokoju niezapowiedzianie to jest po prostu must. Ale dostałem jedzenie, więc
No, no. Są plusy.
są plusy i minusy.
Trzeba patrzeć pozytywnie.
Trzeba patrzeć pozytywnie, dokładnie, Maciej. Boże kochany. Tak, wiem, odciszam się, odciszam i tak dalej.
So much.
No. Co mam powiedzieć?
So cool.
O.
No ile ta armia może jeszcze żyć? Stop, gincie już, no do koniec.
Czasem tak jest. Czasem tak jest, że...
Wbija ci ktoś na pokój i zaraz nawet nie zapuka. Wiesz, o co chodzi. This is so uncool. So.
Ja się może Brytanię sobie jeszcze zajmę. Muszę ją okupać. Okupywać. Okupać. Nie wiem.
Idź ją klepać.
No nie wiem, czy sobie dam radę.
Ty się z Burgundią klepiesz w ogóle. Ty sobie dajesz radę, typie.
Woj mi pomagaj Castilla. Tak to sobie nie dał rady.
No.
Dobra, wyślę jeszcze tutaj to 19K. I... O co to za klepa? Czemu oni przegrali? Super. I teraz tak. Ty już idziesz tu. Trochę czasu niech minie i ty idziesz się już klepać. O, yes. RIP. Total.
Zaraz się znowu zbuntują. O Boże. Daj mi to.
U, nie ma... Usunąłem całą armię. Uhu. Spisuję z Brytanią, będzie mi łatwiej. Pamiętać o tym trzeba. Święte słowa to są.
Dosłownie.
Feign for speed. Worth. Dobra, ta armia niech idzie gdzieś tu. Bo oni się zapędzają w tej Burgundii. Nie, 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 stop! Nie atakujcie!
Uhu.
Uff.
To jest dobre.
O, nie wybrałem tego. Exploration Ideas. I kolonistę już innego poproszę. Tu nie zaatakuję, bo przegram. Bo oni doślą tam.
Oczywiście random new world, żeby nie było.
No, Random New World jest fajny.
No. Bo wiesz, na normalnym świecie to wiadomo, gdzie co leży. A tutaj to trochę tak, wiesz, nie wiadomo, co jest tam, a co nie.
No właśnie, to istnieje French Hon Hon.
Jak daleko.
I French Hon Hon.
Mhm, święte słowa.
Dobra.
O kurde, mam czercze. Ty to rozumiesz?
Mhm. Churchill.
Nie, to nie te czasy, Mati. Jeszcze.
Niech to nie. O, Brytanii want peace. Peace. Chcę ci zajebać tereny. No. Jezu, jakie to Brytanii jest drogie. Mogę ci chociaż zwasalować. Czemu? Co to mi da?
Choć jedną prowincję mógłbym zająć. To jest najtańsza.
Pewnie to słyszałem.
To jest taniej, to jest taniej. Będę miał koalicję. No nie chcę koalicji.
Co?
Chcę tylko jedną prowincję.
Nie wiesz tyle. Uspokój się.
Takie rzeczy. Pyk. Jednego mniej. One to go.
Zająć jedną prowincję.
No wiem, ale tam były zbyt drogie prowincje.
A co, miał być koalicja?
Więc...
Halo.
Tak.
Ja bym zajął jeszcze jedną.
Ale miałbym koalicję. Więc not worth. Czy to jest kastylijska armia? Gdzie jest Savoy? Czy jest?
Dobra, już mam piątkę militarną. Byle żeby nie zostać tak w tyle z tą militarną, dlatego tego gówna nie wydaję.
Tu jest Savoy. To ja w sumie ich mogę nawet zabić.
Raszować to, czy bardziej zraszować coś innego? Diplomatic power może.
Wygrałem. Chcę jak najwięcej procent z tym shitem. Żeby móc im jak najwięcej zebrać, bo Burgundia jest OP as fuck. I to tak trochę no joke. Ale tam się ktoś drze. <laughs>
Kto? Gdzie?
Nie słychać było?
Gdzie się ktoś drze?
No jak to gdzie? No może.
A, to ja tego nie słyszę.
<laughs> No bo ty nie mieszkasz przy ulicy.
Co?
Ulicy.
Co? Sorry, nie słyszę.
Co ty głuchy jesteś?
No jestem, wiem, że jestem.
<laughs>
We lost? What the fuck? Ja przegrałem z buntownikami, nie wierzę w siebie.
Mhm.
Jak to?
Robisz? No ja wygrywam wojnę. Ale przegrywam bitwę.
Boże, jak można przegrać z tym? Nie dość, że... Aha. Nie.
Choć jeszcze 11. To na.
Coś mi dorób. Nie wierzę w to. Nie chce mi się w to wierzyć. What the fuck?
O, mogę mieć military technologii 6. Świetnie. Burgundia ma 5. Jestem lepszy.
Boże. Jak tak można przegrać? No i pewnie znowu Loana znowu weźmie.
Pomogę. Dobra.
To jest to pewne. Jestem tak pewien wszystkiego jak... Nie wiem.
Jak nigdy.
Jak twoja babcia.
No to nie jesteś w ogóle pewien.
Ona nie myśli? Ej, co? Ej, Ulster mi gwałci w ogóle armię. Co oni mają za morale? Ja nie mam zboostowane. Ja mam zboostowane. Ej, to jest niepoważne. Ej, nie. Ej, naprawdę. 13 armii. Atakuje jakieś 8. I to 13 armii przegrywa. Ej,
Po prostu masz całą armię. Pogódź się z tym.
to jest po prostu pierdolnięta, nie? Boże.
I odkupują tereny. Tutaj jedna armia. Tutaj druga armia.
Jak tak? Jakim cudem? Jak to jest w ogóle możliwe?
Nie, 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 nie! Zdążyłem? Zdążyłem! O nie. Heretycy. Śmierć! O, no mi wziął, przecież ile zrobię na minus, minus 12.
Boże, 14 armii, żeby przegrywało z jakimiś 10. To jest porażka.
Dobra, myślę, że już czas zakończyć tą wojnę. Bo nie wychodzę na to jakąś zbytnio zwycięsko. Czemu koalicja?
Ej Mati, jeśli ja przegram tą wojnę teraz, znaczy bitwę, weź przyślij tutaj coś.
Ryzykować na taką koalicję. Mogę zryzykować.
Kurde, nie radzenie sobie z jakimiś Ulsterami. Boże. Mój król jest po prostu do dupy.
To jeszcze pieniądze. Chyba wszystko im zabrałem. <laughs>
Ale jak tak można? To jest jakieś chore, zaraz kolejna rebelia mi wybuchnie. Nie będzie śmiesznie.
Repay loan.
Ja mam Loany.
Mam. Też mam. Czemu ja zarabiam na minus?
15 armii, może se da w końcu radę z tymi 10. Bardzo bym był wdzięczny. Naprawdę.
Orman Power Reserve needs to recover. I dostaję taksy.
No to nieźle.
Kazak zagranie.
Francja jest broken. Please nerf, nerf France.
Zbafujcie Szkocję. Ej, bo to jest niepoważne, żeby przegrywać z jakimś nie wiadomo czym.
No Burgundia ledwo co wygrała z heretykami.
O Boże, w końcu! Wygrałem. Nice.
Nice.
Wygrałem.
No, cóż spłacić. Ile ja to muszę? 200 proszę.
Typie, ja mam lansę. Typ.
No właśnie, zbieram, żeby spłacić.
O mój Boże. No to nieźle. Się wkopałem.
Ty sobie nie radzi z rebelsami. Anglia też.
Już se poradziłem.
A Anglia sobie nie radzi.
Jak to Anglia? Po gwałcie.
To nie wiesz, co to jest Anglia?
Co?
Nie wiesz, co to jest Anglia?
No, to mówię, jak to Anglia.
<laughs> Gdzie oni są? O, ale 28K jest w ich terenie.
Ale Boże, żeby dwa razy przegrać bitwę z jakimiś... Kurde, nie wiem. Jakimiś buntownikami? Boże.
Jak tam?
Chociaż nie zawsze da się wygrać, bo przecież były powstania były na przykład u nas powstania, tak?
Więc nie mogę atakować przez 10 lat, bo koalicja.
No i niektóre bitwy były nawet zwycięskie, tak?
Breton Separatist, French Noble Rebels.
O Jezus. Idę zgwałcić kolejne 10 armii, oby... Dobra, to się uda. To się udało za pierwszym razem. Mam farta. Kiedy? Jeszcze długo.
A nie taksy. Zrobimy 11.
Ja nie mam prawie manpowera, znaczy prawie. Poniekąd. Już nagrywamy 20 minut, wiesz o tym?
Mhm. Już no.
Kurde, te bunty to mnie... Aha. To mnie zaskoczyło wtedy.
O, spłacam lansy, pyk. No. I jestem czysty. Teraz mogę coś budować, w ogóle biegać, skakać.
Kościółki.
Co?
Możesz budować kościółki, mówię, tak?
No to buduję, tak.
No.
I to samo spada? A, to nie wydaje. Myślałem, że to samo nie spadnie. A tu proszę, jaki miły dar z niebios.
Muszę jeszcze Anglię podbić, bo te tereny u mnie w środku kraju tak, wiesz, nie pasują.
Mhm. Jezus Maria, stracić 66 dukatów, żeby byli zadowoleni, czy... Ach, zbieram na... Pierdolcie się. Nie zamierzam. Ja to muszę mieć unrest. Już. Chociaż i tak się buntują chamy największe.
<laughs> Więc to nie ma znaczenia. Anglia se daje, nie radzi z buntami.
Znaczy... Ale to Anglię. Raz. Weźmy ich kulturę.
Rebel Uprising, a kto? Te gówniaki.
Wziąłbym to, ale... Wziąłbym kolejnego Loana. A ja nie chcę brać kolejnego Loana.
Nie polecam. Majda Gessler.
Możemy sobie wziąć Papal Taxy. Plus 3. Najszybciej spłacę.
Ideas. You can take this, I won't take this, pick.
U mnie naprawdę ekscytująca gra.
Jesteśmy ekspert.
Siedzenie i nic nie robienia. O, tu gówno nie ma. Worf. Spróbujmy. Spróbujmy to gówno podbić. Po pierwsze wziąłem ich kulturę, żeby mi płacili. Żeby tak się ostro nie buntowali. Przecież buntować się i tak będą się buntować.
The Emperor has...
Oni zrobili tą reformę? Wow.
No.
Niesamowite. Jak ja zwykle próbowałem zrobić tą reformę, to nigdy mi się nie udawało. Albo najwyraźniej po prostu byłem debilem.
You can't. Po prostu. To robiłem nieraz.
Też może.
O, Personal Union on the march. Zdedał mi chłop. Mam z tobą mariaża mam. Savoy? Nie mam.
Bierz w ciemno.
Castilla?
Castili masz. Tego z Savoyem masz.
Mam Queen, mam Queen. Teraz żeby mi się gówniak urodził.
Dobra.
Mam support Here 24 w Polsce. Fiu.
Wahaha.
Spróbujmy tutaj. I spróbujmy na 25 zdobyć całe claimy na nich. Mam ideasy. Economic, Offensive, Defensive. Economic. No bo jesteśmy w chuj zacofani, tak.
Castile and Denmark będą się o mnie bić.
Mhm.
Nie wiem czemu Denmark.
No też nie wiem.
No spoko.
Mógłbym wiedzieć, ale jednak nie wiem. Dobra. To ja już tutaj wezmę sobie England. No. Nie bierz sojuszu z Kilde. 50 unrest. Papa Authority happened. O Jezus. Niech mi podskoczy do 90.
Jak wygląda reszta koalicja?
Dobra.
Jeszcze jest.
Prestiż, oczywiście. Dobra, atakuję to gówno.
O, Rebel Uprising. Też i ty.
Co to jest? Aha! Sorry. To było nieprzemyślane.
<laughs>
<laughs> Nie chciałem, no przepraszam bardzo.
Chciałem lekko.
<laughs> I wojna. Lecimy na nich, powinniśmy ich właśnie tak pogwałcić na raz.
Na raz. Może być ciężko z tym twoim na raz.
Spokojnie. Bo jeden K armii mają. Co mi może zagrozić jeden K armii, jeszcze kawalerii?
No nie wiem, jakby były i to husarze, to ja bym się bał.
To ja też bym się bał.
No właśnie, no to uciekaj.
Nie.
Póki jeszcze możesz.
Nie. Już wszystko kupuję. 100%. I wszystko zabieramy, bo moje. O. Jeszcze dawaj pieniądze.
Dobra.
O kurde, jaki... Worf. Jaki bogaty.
Ja już mamy 20 minut nagrania. O Jezu, co ty taki się duży zrobiłeś?
Bo mogę. I opłacamy renesans, my. Kory. Wszystko rozdajemy. Dajemy, odbieramy bogatym, dajemy chłopom. Znaczy, czekaj, to nie to. To jeszcze nie ten czas.
No, zembaransowałem. Nice. I od razu technologie są tańsze.
Dobra.
Fuck.
Jak over Calais.
No cóż. Dobra, ej.
Savoy.
Może skończmy ten odcinek, bo znowu będzie 40 minut.
Co? Ha. Okej, tak. Tylko czekaj, biorę event.
Wiem, że to wam się rusza, ale nieważne.
Okej.
No to dziękujemy.
No to co?
No to był expanding, więc chyba wystarczy w tym odcinku.
Ja z wami. No.
No to dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się, cześć, na razie.
Na razie.
Wpadnijcie na Discorda.